No witam was w kolejnym odcinku z Brawl Stars. Dzisiaj spoglądniemy sobie na najnowszy karnet i zrobimy mały opening, tak. Najpierw sobie pozbierajmy punkciki. Dobra. Ściszmy trochę gierkę. Zobaczmy, co jest w sklepie darmowego. Monety. Na pewno się kiedyś przydadzą. Teraz sprawdźmy karnet. Rewolwerowiec Colt, tak? Mhm. Za pierwszy poziom. Potem za 30 jest Bale. Zaraz sobie sprawdzimy, jak tym się gra. I tu jest skin do niego. No. To sobie wypróbujemy. Mhm. Jak to strzela? Snajperka taka? Chyba tak. No. To też działa tak jak snajperka? Chyba nie. Ojej. Nie no. Wychodzę stąd. Dobra. Przeczytajmy sobie informację o tym zadymiarzu. Nie tu. Tylko tu. Tu jest. A nie tu. Kurczę. Musimy wrócić. Wyjść. Dobra. I poczytajmy sobie. Szanse na otrzymanie zadymiarza chromatycznego rosną. Tutaj tego nie będzie. O, tu jest. Okej. Jakiś śmieszny zadymiarz. Dobra, teraz przechodzimy do openingu. Sprawdzę tylko jedną rzecz. Dobra. Się nagrywa, jest dobrze. Pierwszy big boxik. I mamy z niego trzy rzeczy. Były monety, są punkty do Edgara, punkty do Spike'a i punkty do Bea. No, tak średnio, ale też jest dobrze. Monety, punkty do Colette, Mortisa, Byrona. Kolejne. O, już trochę więcej monet. Znowu punkty do 8-bita i znowu punkty do Bea. To nic nie dało, takie szybkie otworzenie skrzynki. Dobra. Monety, punkty do Bea, punkty do MZ i punkty do Franka. Szkoda, że nam nic nie wypada. Punkty do Rico, punkty do Colette, punkty do Spike'a.
Monety, punkty do MZ, punkty do Stu, czyli nowego zadymiarza, który został wprowadzony. I powrót do bieżącego sezonu. Tutaj już też mam trochę przygotowanych rzeczy do odpakowania. Zacznijmy sobie od małych skrzynek. No, z tej akurat nic nie będzie, ale są punkty do B, do Mortisa po 6, 21 golda. Otwórzmy sobie drugą małą skrzynkę. I tu też są punkty do B i punkty do Franka, tym razem więcej, więc się cieszę. Czas na dwie duże skrzynki, no i serio nic mi nie wypadnie. No, w tej nic mi nie wypadło na przykład, nic potrzebnego przynajmniej. No, 36 monet. Punkty do Rufensa, o! Ja się tak cieszyłem. No dobra, smutno. Zagrajmy sobie może nokaucik, albo nie. Bo już każdy wie, co to jest knockout. Sprawdźmy nagrody sezonu, jakie są. A jakiś fajny skin. Ciekawe. Możemy kogoś ulepszyć może? Nie, nie możemy ulepszyć jeszcze nikogo z ósmej mocy, więc sobie zagramy jedną solóweczkę. Mam nadzieję, że to jest solówka. Tak, solówka. Tylko że o. Już. Hej, kolego. O nie, uciekł mi. No i giniemy chyba. Chyba, że mi się... Dobra, nie no, giniemy, kurczę. No, nie polecam tej mapy. Przynajmniej jak się gra tym zadymiarzem. Więc znajdziemy sobie innego zadymiarza. Tym zadymiarzem może będzie Stu. Się zobaczy. Dawno nie było BS-a tak swoją drogą, więc nie wiem, jak się teraz to przyjmie na kanale. I napiszcie, z czego byście chcieli kolejny odcinek, bo jak na razie nie piszecie, więc trochę mi smutno. Tu coś jest. Tylko gdzie? Skupienie full profeska. O, Mortis. Nice. Giniesz, panie. Dziękuję. Możemy użyć super gadżeta, ale to chyba nic nam nie da. Ciebie też by się przydało zabić. Pie. Dobra. Kurczę. A mam mały zasięg.
A, dobra. Włączyłem sobie przypadkowo autostrzały. Auto aima. Nie no, nie potrafię grać tym zadymiarzem. A to jest soj na mnie? Nie, no, no. Ludzie. No tak. Kiedyś to Bull z krzaka to była normalka, teraz to Stu z krzaka to jest normalka, ja cię. Ech. Może jakąś mapkę dnia byśmy sobie pograli. No, coś mu musi dzisiaj wyjść. Halo. Dobra. Zapowiada to się tak średnio, bym powiedział. Dobra. No i chyba jest gol. Tak, gol. Możesz strzelić. Serio, chłop nie chce strzelić. Możesz strzelić. Ja cię. Taki typowy dzieciak, co psuje każdemu gierkę. Strzelaj to, gościu. No zginie. Ja cię. No bez sens. Dobra, panu już podziękujemy. Panu też. Tak, skocz tam. Dobrze. Strzel. Ja cię, serio. Nie no, chłopca udaje po raz kolejny. No. Ja cię, serio. Nie no. Takich graczy to... Kurde. Ja pierdzielę. Shooter to się chyba nie da nawet dać za teleporta, więc... To bym z chęcią dał. Dobra. Może jeszcze raz sobie spróbujemy zagrać. A teraz na przykład nagrodę. Może na kogoś dobrego dropnie. Znaczy nie dropnie, tylko da na jakichś dobrych współpracowników. Współteammateów. Teammateów. He.
Dobra, lecimy. Nie dość, że dzisiaj nic nie dropłem, to jeszcze tak słabo mi te gry wychodzą. Internet też nie łapie. Panu też podziękujemy. Dobra. O nie. Dobra, nice, dzięki. Jak na razie runda wydaje się być po dobrej stronie dla nas. Ale to wszystko może się zmienić. Możemy znowu mieć trolla w drużynie. Mój aim jest trollem. Na przykład. Panie Dynamike. Pan se za długo już tu pożył. Panu musimy podziękować. Dobra. O nie. Aha, ale strollowałem. No tak, za smutną buźkę wyślimy. Zapraszam też do odcinka, który właśnie w tym momencie się pokazuje tutaj w karcie. W górnym rogu. Poglądajcie z tego. Bo moim zdaniem wyszedł naprawdę bardzo dobrze. Chyba lepiej niż nam ta runda wychodzi. Przynajmniej mi. Dobra. Panu już podziękujemy. No i chyba winek. A i mój troluje po raz kolejny. No jest. No i to by było na tyle z tego odcinka. Przypadkowo dam łapkę na dół, a szkoda. To by było na tyle z tego odcinka. Zostawcie łapkę do góry i suba. Cześć.